Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem szkockie piwo od BrewDoga. Mm, e, no, rozwojowa wersja e, sesyjnego I P A Wingman, które było naprawdę przyjemne. Dam oczywiście link na, na końcu do tego, e, do tej degustacji. Wingman Tropical Storm Double I P A, siedem przecinek dwa procent alkoholu. Zdecydowanie od sesyjnego poszli razy dwa. Prawie. No, zdecydowanie w zasypie. E, może nie bardzo w alkoholu, ale oczywiście jak na puszkę, e, na puszce nic nie napisali. E, jedyne co jest, to są mm, składniki. Woda, słód jęczmienny, mm, torrefikowana pszenica, e, słodowany owies, chmiele, drożdże, y, naturalny aromat mango, naturalny aromat marakui, no i uwarzone dla łysych. <laughs> To można oczywiście różnorodnie tłumaczyć, bold, no ale tak też można. Czyli dla mnie, dla mnie. Dobra. Chmiele. <clears throat> Na stronie znajdziecie ich. Cascade, Centennial, Citra, Simcoe i Mosaic, czyli całkiem przyjemnie, a słody to Pale Ale, Cara Malt, Dextrin Malt, torrefikowana pszenica i słodowany owies. Przejdźmy do piwa. Żółtawe, przechodzące w kolor pomarańczowy, bo jest bardzo zamglone. Piana już opadła, no ale była całkiem przyjemna przy nalewaniu. Um, niezbyt duża, tak powiedzmy na palec, może dwa. Um, biała, drobno i średnio pęcherzykowa, wyglądała całkiem przyjemnie. E, tu już mało co zostało. Aromat, no, dużo marakui, dużo marakui, e, no i trochę mango. Aromaty te zagłuszyły resztę i nie ma co się na tym rozwodzić. Przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie.
Pełne, słodowe i bardzo, bardzo dużo aromatu. Przede wszystkim marakuja. Trochę mm, mango. Wychodzą też składniki zasypu. Jest pszenica, jest owies. Całość nie jest jakaś bardzo ciężka. Ma tendencję do bycia um, soczystym piwem, ale mogłoby być bardziej soczyste. Te aromaty są ok, no ale wiadomo, że są sztuczne. Jest też troszkę minimalnej goryczki, ale wynikającej z tego, że jest pewna taka e, cierpkość. Na tą cierpkość e, nakłada się trochę rozgrzewania e, przełyku od alkoholu zawartego w tym piwie. Ogólnie alkohol jest ładnie ukryty i go nie czuć, jeśli chodzi o smak, no ale trochę rozgrzewa. Piwo jest przyjemne w odbiorze, łatwo pijalne. Wiecie, że pijecie mocniejsze piwo. Fajne ciało. I jest też ta owocowość, no ale jakby ona była naturalna, to już by było cudownie. Oczywiście jest dużo taniej dodać aromaty i mieć kontrolę nad tym, co wyjdzie, prawda? Niż dolewać soku czy pulpy owocowej i wcale nie wiadomo, czy to wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli. E, oczywiście jest też rozwiązanie najdroższe, czyli użycia, użycie e, chmieli, żeby dały to samo. No, to by było naprawdę drogie. E, a piwo jest dostępne w supermarkecie, w Tesco, e, zresztą w innych supermarketach też. Także to ma być tanie. To ma być dla mas. I taki, wiecie, jak ktoś chce spróbować e, takiego tropikalnego stormu, no to czemu nie? No. Jest to piwo dla mas. E, no ja bym chciał oczywiście jak najbardziej naturalne składniki, najlepiej same chmiele, ale wiecie, mamy co mamy.
I to pijemy. E, to piwo ma potencjał bycia naprawdę popularnym. E, jest przyjemne. To trzeba przyznać. No jedyny zarzut jest taki, że po prostu użyli aromatów i tyle. Poszli na łatwiznę. Z drugiej strony no, maksymalizują e, przychody, prawda? Zyski. No i nie ma się temu też co dziwić. Chyba dawno minęły te czasy, kiedy rzeczywiście piwo było zrobione tylko i wyłącznie z naturalnych składników, bez jakichś dodatków. No ale no, wiecie, tak to sobie można robić w domu, a nie na masową skalę. Tak? Oczywiście ja wiem, są takie browary, które robią wszystko tak, jak być powinno. No ale to nie jest jakaś duża część rynku. A jak się chce być potentatem, największym browarem kraftowym na świecie, no to pff, proszę bardzo. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie! Slandzia!